Tarcie w przypadku kół, bębnów lub innych okrągłych ciał. Jeżeli rozważymy koło, które znajduje się na jakimś podłożu, to domyślnie piszemy nacisk punktowy, którego kierunek pionowy przecina oś naszego koła. Tak jest w świecie idealnym, ale w rzeczywistości nacisk jest to siła podzielona przez pole przekroju, na który działa. Czyli siła dzielona przez powierzchnię. Jeżeli ta powierzchnia będzie dążyła do zera, czyli zastąpimy ją punktem, nacisk to siła dzielona przez powierzchnię. Jeżeli A dąży do zera, czyli to dąży do zera, to nasz nacisk dąży do nieskończoności. Oczywiście żadne fizyczne ciało nie jest w stanie wytrzymać nieskończonego obciążenia od nacisku, dlatego wszelkie ciała, w których mamy taką punktową sytuację, się odkształcają, tak? I jeżeli nasze koło, które stoi w spoczynku pod wpływem nacisku, tutaj się odkształca, spłaszcza się. Dodatkowo odrobinę podłoże również się odkształca. Dlatego nacisk nie jest rozłożony jako jedna siła skupiona, ale rozkłada się mniej więcej w ten sposób. Tak? I dopiero my w domyśle zastępujemy ten nacisk, który jest w postaci obciążenia stałego, jako siła skupiona działająca w środku geometrycznym tego pola, pola tej figury. Co się stanie, gdy zaczniemy przesuwać nasze koło? Gdy zaczniemy przesuwać nasze koło, to nasze podłoże zacznie się odkształcać trochę tutaj z przodu naszego koła. Zacznie powstawać taka małe wzniesienie. Pod wpływem tego wzniesienia nasz nacisk, również koło się odkształci i nacisk zmieni swoje pole na mniej więcej taką figurę.
I z nacisku, który był przed przemieszczeniem, figura powstała mniej więcej taka. I teraz środek geometryczny założymy, że jest gdzieś leżący na tej prostej. I teraz nacisk zastąpimy tutaj. A odległość, która się znajduje od jednego do drugiego, nazwijmy jako F. I ta literka F jest to właśnie współczynnik oporów toczenia. Tak? Gdy teraz rozpatrzymy tarcie dla tego koła. My chcemy nasze koło przesuwać w prawo. Nacisk to znaczy, że to koło przesuwamy w prawo. Jeżeli my przesuwamy w prawo, to znaczy, że tutaj tarcie musi działać o przeciwnym zwrocie, czyli w lewo. Jeżeli my zmienimy podejście i my nie chcemy koła przesuwać, tylko jeżeli mamy koło, które stoi w miejscu i my zechcemy je obracać, czyli tak zwane koło napędowe, to my obracamy tym kołem. W związku z czym ten punkt na kole nie chce się przemieszczać w prawo, ale przemieszcza się po okręgu w lewo. To znaczy, że tarcie w takim przypadku będzie miało swój zwrot skierowany w stronę prawą.
A w przypadku, gdy nasz pojazd stoi, nie porusza się, mamy przypadek tarcia poślizgowego, to znaczy, że nacisk jest przyłożony na linii łączącej punkt styku z osią koła. Dopiero gdy nasze koło porusza się ruchem jednostajnym, który również jest w dziale statyki, to wtedy nasze koło, które jest napędowe, nie występuje już poślizg, tylko ono się toczy. A jeżeli się toczy, to znaczy, że nacisk jest przesunięty o wartość współczynnika oporów toczenia F. Ale ciągle jest to koło napędowe, to tarcie musi być w stronę prawą. Tak wygląda sytuacja w przypadku oporów toczenia.